Hej kochani, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj będzie temat odpieluchowania Adasia, jak ja to zrobiłam u siebie. Pewnie widzicie, jeżeli ktoś oglądał moje ostatnie Q&A, że mam maraton nagrywek. Powiem Wam, że myślałam, żeby się przebrać, może zmienić fryzurę. Nie o to, żeby oszukiwać, że wiecie, nagrywam innego dnia czy coś, tylko żeby może, wiecie, nie było tak nudno, ale potem sobie myślę, czy to naprawdę jest potrzebne. Chyba chodzi o sens, co mam do powiedzenia. Także stwierdziłam, że siadam i nagrywam dalej, póki mam taką możliwość. Zastanawiałam się, czy nagrywać taki filmik, czy o tym coś powiedzieć we vlogu, czy właśnie nagrywać osobny filmik, ale dostałam prośbę o nagranie takiego filmiku, także stwierdziłam, że powiem, jak to u mnie wyglądało. Ja w ogóle jestem, już mówiłam też w tamtym filmiku, ja sobie nigdy nic nie zapisuję, idę na żywioł, także zajrzyjcie po tym filmiku do opisu, bo jeżeli coś, jak potem go zobaczę, to może być tak, że mi się przypomni, że czegoś nie powiedziałam, to zawrę to w opisie. Także spójrzcie, może właśnie mam nadzieję, że niczego nie pominę, ale tak jak mówię, postaram się skupić i z głowy wszystko powiedzieć. Także zaczynajmy. Może powiedzmy sobie na początku, dlaczego się zdecydowałam. Adaś ma 2 latka równo, dzisiaj mamy który? Listopad 8 chyba, a Adaś 25 października skończył 2 latka. No i ja, jeśli chodzi o czas, stwierdziłam, że chcę Adasia odpieluchowywać w lato, bo wiecie, żeby jak latał po dworze w samych majtkach, mógł tutaj, my mamy, wiecie, swoje podwórko, żeby, wiecie, nie było tego prania, dziecko w lato spędza dużo czasów na dworze, nie trzeba tego ścierać, jak wiecie, no wiadomo jak jest przy odpieluchowywaniu, dużo wpadek na początku, wiadomo jak się dziecko uczy, także po prostu z własnego, może nie lenistwa, ale po prostu uważałam, że tak będzie, wiecie, wygodniej odpieluchować go w lato. I wiem, że na przykład dzieci, wiecie, jak przeważnie babcie, czy rodzice czasami mówią, że wiecie, kiedyś też nie było tych pieluch, nie było tak wygodnie jak my i szybciej sadzali dzieci na nocnik, nawet jak miały po pół roku i się sadzało. I ja nie uważam tego za coś złego i też uważam, że to jest możliwe, ale wtedy moim zdaniem dziecko mniej rozumie. Wiecie, na przykład Adaś jest z października, to teoretycznie mogłam go już rok temu w wakacje odpieluchowywać, bo wiecie, już tak siadał około tych wakacji, ale ja stwierdziłam, że wiecie, nie chcę się aż tyle mordować z tym, można powiedzieć, bo na pewno to będzie trwało niż w kolejnym roku, gdzie będzie już po prostu bardziej to rozumiał. Także tak jak mówię, nie neguję, ale ja tak po prostu stwierdziłam, że właśnie chcę go odpieluchować w okolicy 2 lat, bo już będzie więcej rozumiał i na pewno to szybciej, łatwiej przyjdzie. No, jeśli, a jeszcze, no i powiem Wam, ja go w końcu odpieluchowałam, tak miały być wakacje, wakacje, a wiecie, nie chciało mi się za to zabrać, szczerze mówiąc, wiecie, tak właśnie o to chodzi, że mamy te pieluchy i po prostu chyba u nas jest łatwiej niż kiedyś, kiedy się nie dziwię, że wiecie, nie chciało mi się prać tego ręcznie, dlatego szybciej te dzieci sadzali. No, jeśli chodzi, aha, czekajcie, no i powiedziałam, że właśnie miało być lato, lato, a tak to odkładałam, odkładałam.
I w końcu chyba we wrześniu były takie prognozy pogody, że jeszcze z 2 tygodnie będzie w miarę taka letnia pogoda, a potem już przychodzi zimno. Także mówię, kurczę, już potem mi się nie będzie chciało, wiecie, w domu prać tego wszystkiego z tych spodni, ten jeszcze póki może tak polatać po dworze, to się za to biorę, no i się udało. Jeśli chodzi o nocnik, jaki mamy, stoi tam, chyba nie chce mi się iść i Wam pokazywać, może Wam podlinkuję. Ten nocnik Adaś dostał jak Adaś się urodził, to mojej mamy w pracy złożyli się znajomi na taką paczkę dla Adasia i oni dostali nocnik, tak, od nich dostał Adaś nocnik, także ja nie kupowałam nocnika. Ja jakbym miała sama kupować nocnik, to bym kupiła najprostszy nocnik, nie grający, bo tak właśnie troszkę, wiecie, jakoś też się super nie przygotowałam do odpieluchowania, ale czytałam, że wiecie, są niektórych, jak jest grający nocnik, niektórych zachęca, a niektórych, wiecie, dzieci tak się boją tego nocnika, że wiecie, już mają taką traumę i nie chcą tam nic zrobić. Więc ja stwierdziłam, że wolę kupić bez, bo na pewno będzie łatwiej jakby nauczyć go robić tego nocnika, wiecie, tak powiedzmy bez żadnych fajerwerków, niż jak się przestraszy i potem mogą być z tym takie problemy, że w ogóle nie zrobi na nocnik. No, także tak, także Wam podlinkuję. I jeszcze moja mama potem kupiła do siebie drugi nocnik, też taki najzwyklejszy, z, mam nadzieję, go kupiła w Netto czy coś, najzwyklejszy plastikowy, chyba za 20 zł. I tylko ten, który ja mam, który Adaś dostał, to jest taki z wyjmowaną wkładką. I bo ja bym polecała ten z wyjmowaną wkładką, po prostu wiecie, prościej się go czyści, wyciąga się wsad, idzie, można wylać, a wiecie, jak się już ma ten taki większy, no wiadomo, nie jest to jakieś straszne, też normalnie Adaś się używa go u mojej mamy, ale jednak uważam, że ten jest lepszy właśnie z wyjmowaną wkładką, bo wiecie, po prostu łatwiejsze czyszczenie. No i teraz tak, też nie powiem nic odkrywczego. Jedną rzecz, którą zastosowałam, i teraz tutaj się może ktoś ze mnie śmiać, ale po to był ten filmik, żeby właśnie może, wiecie, coś nowego wprowadzić, bo jeżeli nie miałabym nic do powiedzenia, to bym po prostu tego filmiku nie nagrywała. Jeżeli bym miała powiedzieć, wiecie, to co wszyscy, to uwaga, uwaga, ja pierwsza nasikałam do nocnika. Po prostu od kiedy uznałam, o dobra, od poniedziałku, pamiętam, był poniedziałek, mówię, zaczynamy naukę nocnika i wstałam i właśnie chciało mi się siku i patrzę na ten nocnik, mówię, wiecie, Adaś, to mówią właśnie, że często jest tak, że jeżeli ma jakieś dziecko w swoim otoczeniu, które już się załatwia na nocnik, to wtedy dużo szybciej dziecko się uczy. Nawet Nessie to chyba mówiła, że odpieluchowała Wiki w jeden dzień, bo zobaczyło u tam jakiegoś starszego dziecka. No u nas, powiem Wam, tu mam jakieś kuzynki blisko, ale one też chodzą do przedszkola, to nie mam aż takiej styczności codziennej, więc stwierdziłam, no że wiecie, no trzeba się poświęcić, no to nie było takie super poświęcenie i po prostu nasikałam do tego nocnika i powiedziałam Adasiowi, zobacz, mama sisi, o i też właśnie Adaś, jak jest coś ciepłego, to mówi si.
I stwierdziłam, że nazwę u niego, wiecie, można mówić siku, siusiu, że powiem mu sisi, bo wiem, że jeżeli będzie chciał, to to wymówi. Także wiecie, nie, że moja jest taka rada może, żeby wiecie, nie nazywać na przykład dziecko nie umie mu powiedzieć siku, a mówicie siku, wiecie, żeby zawołał. No i Adaś faktycznie nauczył się sisi, bo wiedziałam, że umie mówić si, więc będzie mu jak coś łatwo zawołać. No i muszę też właśnie powiedzieć, że u nas prosto poszło to odpieluchowanie, bo w ten dzień właśnie, kiedy nasikałam do tego nocnika, to Adaś usiadł i nasikał. Także jeżeli macie problemy, nie umiecie dziecka przekonać, to spróbujcie może takiej metody, wiecie, może dla kogoś to może wydawać dziwne, ale moim zdaniem no, nie ma w tym nic, wiecie, jakiegoś strasznego. Dziecko widzi mamę, wiecie, najbliższa osoba dla niego to jest matka, także chyba matka się przy dziecku nie krępuje żadnych rzeczy. Także ja takie coś, powiem wam, nie słyszałam, żeby ktoś tak zrobił, także może jest to jakaś moja autorska, odkrywcza metoda. Także może jeżeli macie problemy, spróbujcie, wiecie, zawsze warto spróbować. No i jeszcze jedną rzecz, której właśnie u nas się udało, zaraz mówię wam, tak jak ja nasikam do tego nocnika, wylałam i Adaś nasikał właśnie, ale jeżeli bym mogła jeszcze komuś coś zaproponować, jak nie to, moją kuzynkę oduczyłam sikania z nocnika na toaletę, bo właśnie był taki okres, że chcieli ją nauczyć, żeby była większa, chcieli, żeby na toaletę, ona za, wiecie, Chiny nie chciała. I ja tak wymyśliłam, wiecie, co może być ciekawego w toalecie? No spłuczka. I pokazałam jej, że jak nasika do toalety, to wtedy będzie mogła spłukać. I wiecie, takie się spodobało, zawsze wspominałam, że Monika, ty nauczyłaś Lenę załatwiać się do toalety. Wiecie, nie chodzi mi o uczenie się dziecka na toalecie, tylko że wiecie, może wylać z nocnika i że będzie mogło sobie nacisnąć spłuczkę i że to będzie, wiecie, jakaś taka forma nagrody, coś wow. Także ja bym uderzała w takie coś. No i co, jak to u nas wyglądało? No wiecie, Adaś nasiusiał do nocnika, także super. No i wpadek było dużo i wiecie co, czytałam, nie chciałam go, jeżeli wiecie, się posikał czy coś, nie chciałam go ganić za to, że wiecie, jakoś po nim krzyczeć czy coś, bo wiadomo, no tak na logikę, przecież to jest dziecko, co do 2 lat normalnie robiło w pampersach, było wszystko spoko i nagle zaczniemy się po dziecku nie wiadomo jak drzeć czy tam krzyczeć, że wiecie, że co ty robisz i w ogóle, ale też wiedziałam, że nie mogę tego, wiecie, zostawić tak bez echa, że co, posika się, no i dobrze, także jeżeli bardziej chodziło mi o motywująco, jeżeli nasikał do nocnika, to wiecie, brawo, całusy, super, tak wiecie, żebyś czuł taki dowartościowany. I naprawdę widziałam, że on to rozumie, że wiecie, że jest tak super, że właśnie nasikał do tego nocnika. No właśnie, no też mi, wiecie, ciężko określić, bo naprawdę mi się wydaje, że u nas to poszło łatwo. Wiem, że mają ludzie straszne problemy. Ja się powiem Wam, też szykowałam, mówię, to będzie na pewno najcięższe oduczyć Adasia sikania na nocnik, no a powiem Wam, no poszło, naprawdę on to fajnie załapał.
Nie wiem, czy nie zmieniło ustawienie, bo mi pokazuje, że już jest mała bateria, chyba jest troszkę krzywo. Dobra, zostawiam, bo już kończę. Chciałam tylko jeszcze powiedzieć, że a jeżeli właśnie było, wiecie, zrobił, posikał się, no to wiecie, mówiłam A, dać B, coś tam, nie wiecie, żeby jakoś po nim krzyczeć czy coś, no bo wiecie, chyba nie, no to wiadomo, naturalna, fizjologiczna potrzeba trochę dziecku zajmuje, żeby to ogarnął, ale wiecie, na pewno nie zostawiałam tego bez echa, tak jak mówię. No czasami wiecie, bo tak sobie myślałam, kurczę, no przecież wiadomo, no posikał się, zapomniał, ale wiecie, no też moim zdaniem nie można tego zostawiać, znaczy no ja tak po prostu zrobiłam, nie zostawiałam tego bez echa, żeby po prostu wiedział, że no Adaś B, co zrobiłeś, fuj, takie coś. No i jeśli jeszcze tylko myślę jedna kwestia, aha, no jeszcze powiem, zdarzył nam się kryzys, wiecie, już było fajnie, fajnie, jednak taki lekki kryzys, zaczął się posikiwać. Też widzę, że jak na przykład się bawi ze swoją kuzynką i w ogóle jak jest sam, to cały czas sam pójdzie, powie sisi ten, a jak się jest ze swoją kuzynką, to mu się zapomina czasami, wiecie, tak troszkę zrobi do majtek i woła mama sisi. Także jeżeli jest taki zaaferowany, to właśnie mówię, pytam się go częściej, czy chce, bardziej mu o tym przypominam, bo tak to raczej sam pamięta. Powiem Wam, ciężko mi powiedzieć, ile to potrwało. Wszystko myślę, że może tak łącznie z kurczę, nie wiem, no tak mówię, tak po może 2 tygodniach był kryzys, tak powiedzmy, że z miesiąc, że całkiem wyszedł z tych pieluch. Zakładam mu pieluchę na noc, bo raz mu nie założyłam, to akurat posikał, a przeważnie nie posikuje, także stwierdziłam, że na noc mu jeszcze mogę zakładać, ale on się budzi i woła sisi, czasami w nocy jak się przebudzi, to woła sisi, także ogólnie, no nie wiem, ojejku, raz na 10 dni się może zasika do pieluchy w nocy. No i właśnie jeśli jeszcze chodzi o pieluchy w dzień, to wiecie, na początku oduczyłam go, no już chodził bez pieluchy, no i właśnie mówiłam, że wiecie, już raczej dziecku nie zakładać pieluchy, no jest to logiczne, że co wiecie, dziecko sobie chodzi bez pieluchy i nagle idziemy do sklepu, zakładam pieluchę, bo tak wygodnie i nasika i wiecie, i po nim nie krzyczymy, bo jest spoko, czy tam wiecie, nie mówimy, że coś źle zrobiłeś, bo sami byliśmy na to przygotowani, także stwierdziłam, że jest to bez sensu i pamiętam, wzięłam go na plac zabaw bez pieluchy, wiecie, posikał się cały, no i wracaliśmy do domu, ale właśnie no myślę, że wiecie, lepiej przetrwać ten moment i nie zakładać dziecku pieluchy, no bo wiecie, no skąd takie dziecko ma wiedzieć, że tu się posika i jest źle, a założymy mu pieluchę w dzień i jest spoko, bo wiecie, bo my byliśmy na to przygotowani, że może się posikać, także tak, to był mój sposób na odpieluchowanie Adasia. Sprawdził się, tak jak mówię, też wydaje mi się, że Adaś jakoś to szybko pojął. No ale myślę, że wiecie, może coś wyciągniecie z tego filmiku, tak jak mówię, jeżeli coś mi się przypomni jeszcze, to napiszę w opisie, także sobie zajrzyjcie. Myślę, że chyba raczej wszystko powiedziałam, ale w razie co zajrzyjcie, czy czegoś nie ominęłam, no i mam nadzieję, że komuś się ten filmik do czegoś przydał, może komuś to jakoś pomoże w odpieluchowaniu swojego dziecka. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Pa, pa!